I co tam, drogi widzu? Pewnie myślisz, że to jest Battle Royale, ale słuchajcie, nic bardziej mylnego. Sami zobaczcie. Dokładnie tak, jesteśmy, słuchajcie, w ratowaniu świata. Bardzo dużo zmian. Zapraszam was do omówienia. Ja jestem TheMisterAce i zapraszam was na dzisiejszy odcinek. Zanim zaczniemy, chciałbym podziękować kilku osobom, którzy nadal używają kodzik w sklepie TheMisterAce. To są właśnie te osoby tutaj na screenie. Jeśli też używacie kodu TheMisterAce w sklepie Fortnite, ale też po prostu w sklepie Epic, bo tam też działa ten kod, możecie taki screenshot podesłać. Na naszym Discordzie jest specjalny kanał do tego utworzony, także serdecznie zapraszam. I też w podziękowaniu za to robię wam konkurs pod tym odcinkiem. Słuchajcie, możecie napisać komentarz biorę udział z waszym nickiem w Fortnite. Do wygrania jest kubek z tego kanału. Taki kubek wysyłam pocztą do was do domu. Będziecie sobie mogli go używać. Jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Wyniki będą w następnym odcinku na początku i całe losowanie. Jeśli będzie dużo łapek w górę po tym materiałem, to postaram się zrobić, robić takich konkursów po prostu więcej. Zapraszam was też na Twitch T V slash TheMisterAce, tam też pojawiają się e, live'y po prostu z ratowania świata, też rozdajemy jakieś bronie, jakieś takie rzeczy, więc serdecznie was na to zapraszam. A my zaczynajmy raport sytuacyjny bazy głównej dwudziesty, dwadzieścia jeden kropka dwadzieścia. E, I słuchajcie, czas się rozruszać do ratowania świata, przybywają nowe opcje ruchowe. Sprint, ślizg i wiele innych. Do Fortnite Ratowanie Świata dodano nowe opcje ruchowe. Zostały one wprowadzone do Fortnite Battle Royale i trybu kreatywnego w rozdziale trzecim, ale teraz sprintować, ślizgać i wspinać się, uderzać barkiem, a nawet a jakże kucać mogą również grający w ratowanie świata. Te ulepszenia ruchu działają razem z dotychczasowymi zdolnościami bohaterów, tylko spójrzcie. Słuchajcie, mamy tutaj taki gif, połączcie podwójny skok ninja ze wspinaczką, by piąć się jeszcze wyżej. Jak widzieliście na początkowym wideo, bardzo fajnie to działa. Jeśli chodzi o kucanie w ratowaniu świata, to nawet nie chyba od samego początku gracze prosili, żeby, żeby to weszło. No i bum, stało się, mamy to. E, tutaj mamy jakiś kolejny gif. Podczas wykonywania ślizgów nadal możecie Nadal macie wyposażoną broń, możecie więc likwidować pustaki w wielkim stylu. I tutaj ziomeczek sobie wbija na wślizgu i w pełnej szybkości wjeżdża w czachomiotki. Bardzo fajny efekt, myślę. Duża, dużo doda to dynamiki naszej grze. E, I poniżej mamy jeszcze zróbcie efektywne, e, efektowne wejście z uderzeniem barkiem, czyli drzwi nam się automatycznie otwiera, otwierają. Bardzo fajnie. Kolejna zmiana, naprawę i ulepszenia gdziekolwiek jesteście. By dostosować się do wymagań nowych funkcji sterowania, zmieniliśmy sposób wykonywania napraw i ulepszeń. Obecnie zamiast wciskania przycisku naprawy konstrukcji każdego wybranego obiektu, gracze będą przytrzymywać przycisk naprawy i przesuwać celownik po wszystkich budowlach oraz pułapkach, które chcą naprawić lub ulepszyć, błyskawicznie wykonując polecenie i nie przerywając ruchu. Uwaga, funkcja przytrzymywania przycisku w celu naprawy jest obecnie dostępna tylko w ratowaniu świata. E, także mamy coś, czego nie ma na B R C. Sprawdźmy, jak to działa w grze. I słuchajcie, w praktyce wygląda to tak, że jeśli przykładowo chcecie sobie ulepszyć trap tunel, który już sobie zbudowaliście, trzymacie po prostu przycisk ulepszania i biegnicie, lecicie, nie musicie kolejny raz wciskać przycisku, tylko automatycznie to leci. I to samo jest z naprawianiem. Jeśli macie tutaj jakieś uszkodzone rzeczy, możecie tutaj raz wcisnąć przycisk i po prostu przelecieć po tych wszystkich budowlach i to automatycznie e, działa. Myślę, że fajna zmiana, przyspieszy to po prostu e, wszystkiego. Bardziej dynamiczna stanie się gra i mm, no powoli się tego nauczymy po prostu. Kolejna zmiana to <laughs> wrum, tak pędzi deskolotka. Poza ulepszeniami funkcji ruchowych, które zapewniają bardziej dynamiczne poruszanie się pieszo, podkręciliśmy również działanie deskolotek. Teraz śmigają szybciej, a w dodatku sprawniej możecie na nie wsiadać i zsiadać, by ciągle być w ruchu. E, także przejdźmy sobie do gry. Jeśli chodzi o deskolotkę w grze, ona jest w sterowaniu w zakładce różne i nazywa się ona przełączanie pasku szybkiego wyboru lub użycie pojazdu osobistego. Tutaj sobie bindujecie jakiś klawisz i wtedy podczas gry, w moim przypadku jest to H, trzymacie krótko i macie deskolotkę. W chwili obecnej, co widać teraz, mega zwiększyli szybkość działania tej deskolotki. Plus tego, co widziałem na wideo, jeśli chodzi o używanie konsoli, no to dużo szybciej się wchodzi. Tutaj chwilkę jednak trzeba przytrzymać to H, ale na konsolach faktycznie dużo szybciej wsiada na tą deskolotkę. No a dodatkowy tutaj speed Dodatkowa prędkość jej poruszania zdecydowanie przyspieszy takie misje jak na przykład naprawa schronu. Bardzo na plus moim zdaniem i myślę rzecz, o której no już zapomnieliśmy troszkę. Kolejna rzecz to nowe układy budowli. Rozbudowano wiele szablonów budowli i układów podłóg. Do wszystkich biomów dodano nowe kanały wentylacyjne. Przykucnijcie, by je eksplorować. Drzwi, budynki i lokacje. Eee, prawdziwe pytanie brzmi, gdzie tym razem kryją się najlepsze zdobycze? E, dokładnie tak, tutaj jak na samym początku widzieliście, dodali takie szyby wentylacyjne. Teraz możemy kucać, więc faktycznie e, eksplorowanie budynków e, i praktycznie wszystkich biomów będzie e, ułatwione. Plus fajnie, że dodali nowe, e, nowe, nowe typy budynki, budynków, e, będzie co robić. I uwaga, słuchajcie, całkowicie nowy wątek fabularny. Fenix daje drapaka. E, o tym Feniksie było już trochę w przeciekach w poprzednim odcinku, ale jak widzicie, nie myliliśmy się, dodali takiego bohatera. E, w najbliższy weekend w ratowaniu świata pojawi się nowy wątek fabularny wraz z debiutującym bohaterem Feniksem. Jego nowy profit, ugryzienie ogłupiające, daje podatność na obrażenie każdemu wrogowi trafionemu przez wasze zwierzęta, gdy Feniks jest dowódcą. Oznaczeni wrogowie wybuchają po trafieniu lub zlikwidowaniu, raniąc pobliskich wrogów. Współpracujcie z waszą trzódką i likwidujcie kluczowe cele. I tutaj jest mowa o waszych zwierzętach. Jak wiecie, teraz w ratowaniu świata dodali tak samo dinozaury, dziki i ogólnie te zwierzaki. Więc nie wiem, czy tutaj będzie mieć on jakąś specjalną umiejętność, która przywoła mu dodatkowe zwierzęta, czy po prostu będziemy musieli oswajać te zwierzęta w grze i w ten sposób będzie to działało. W każdym bądź razie mam wrażenie, że w chwili obecnej to oswajanie zwierząt w ratowaniu świata nie działa super najlepiej, bo one jakby nie do końca mm, zawsze są w stanie podążać za nami, no ale może tak mi się po prostu zdarzyło kilka razy i, i jest to jakiś bug. Pora ruszać w drogę, ciąg dalszy. Zamaskowana gwiazda wyrusza do stacji radiowej, by nadać swoją piosenkę na lato. Kontynuujemy, kontynuujemy wątek fabularny, pora ruszać w drogę z nowymi mm, kawałkami i nowymi zbirami. Pomóżcie zamaskowanej gwieździe i odblokujcie e, Ankylo Kyla. Jego profit zaciętość jaszczura uleczy was po każdej aktywacji przeładowania kinetycznego. E, I tutaj taka rzecz. Pędźcie ślizgiem do aktualizacji dwadzieścia jeden kropka dwadzieścia i wypatrujcie w najbliższych tygodniach nowych lam, aktualizacji sklepu okolicznościowego i kolejnych wątków fabularnych w grze. E, czyli być może będzie jeszcze przedłużenie tego e, wątku e, Feniksa. On będzie już w najbliższy weekend i pewnie na końcu tego wątku będzie on jako bohater, e, jako nagroda za ukończenie tych wyzwań.
Przejdźmy jeszcze chwilkę do gry. W ogóle gdyby ktoś szukał dzisiaj misji dziennej na fałdolce, to czterdzieści fałdolców jest za zrobienie misji sto dwadzieścia cztery mocy, ewakuuj ludzi ze schronu, to jest na Twin Peaks. Przejdźmy sobie do sklepu z lamami e, i słuchajcie, na chwilę obecną tutaj nadal jest czadowa e, lama do otwarcia i póki co są te talony do zdobycia. Tutaj jeszcze nie było resetu e, tych sklepów, e, ale słuchajcie, mm, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to e, były birthday lamy, czyli urodzinowe lamy dostępne dwudziestego czwartego lipca, więc być może w tej informacji, która jest na samym dole e, tego raportu, chodziło właśnie o e, urodzinowe lamki, więc e, to są jedne z fajniejszych lamek e, właśnie w tej grze. Polecam sobie e, je otwierać, dozbierać sobie mm, talonów e, i obserwować sklep, tak jak oni to pisali. E, Plus dodatkowo na Twitterze Save the World News e, jest przeciek, że jest szansa na dodanie lotni do ratowania świata. Myślę, że to się może przydać. Już mamy, będzie dużo bardziej dynamiczniejsza gra niż do tej pory, ale będziemy sobie mogli zbudować rampę, czy też wyjść na jakiś wysoki budynek i po prostu spacją otworzyć lotnię, co jest bardzo fajną rzeczą. Jeśli ten materiał Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, e, zostawcie subskrypcję, jeśli interesujecie się Fortnite'em. E, zapraszam Was na streamy Twitch T V slash TheMisterAce i oczywiście do wpisywania kodu TheMisterAce w sklepie Fortnite. Z mojej strony to wszystko, także rozwalimy sobie jeszcze tą lamkę. Swoją drogą jedna z lepszych, o ile nie najlepsza w grze, chyba najlepsza. Zobaczymy, co tutaj poleci. pięćset talonów. Epicki ocaleniec. Poprosimy epickiego rubieżnika. Gorel Grizzly. Póki co nic ciekawego. Kosa żniwiarza, którą miałem. Mityczny ocaleniec. O kurcze, na odcinku. No to proszę bardzo. <laughs> Tak się zdobywa mityki, jakby ktoś pytał. <laughs> Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Miłego dnia życzę. Cześć, cześć.